Mamy już ruszać?
Moment, moment.
Dajcie minutę, ja już wchodzę na serwer.
Winters, załatwiłeś już?
Tak, już jest ten.
Ragnar, masz radio?
Ruszamy.
Bo nie mogę go...
Zawołajcie na res.
Al.
Okej, moja drużyna pakować się do tego... Jak to się...
Uformować in.
To jest łączność.
Medyk z tyłu.
Ale nie wszyscy na prawo, i u was.
No lewa flanka, co z wami? Oddział ruszamy, oddział ruszamy. dziewięćdziesiąt. Za resztą kolumny.
Ruszamy.
Formacja przednia czy kolumny?
Clean. Mamy wroga z lewej, mamy wroga na zero. Wroga na zero na drodze. Zbiegamy na północ, panowie, zbiegamy na północ, formować linię do wroga.
Dlaczego my strzelamy?
E, wróg na nie chwyt poda gostowi azymut, zero. Na drodze. Nie no, co najmniej jeden zdjęty. Dobra, wstrzymać ogień. Tamci już, tamci już z wyższej pozycji do nich yy, otworzyli ogień. Myślę, że możemy ruszać dalej, chodźcie.
Ruszamy.
Uwaga, nie wbierz mi pod lufę, strzelam. Dzięki. Dobra, idziemy dalej. Gonimy resztę kolumny.
Ty Black, weź tak nie machaj tymi rękami.
Do ciała. Co dalej?
Pakujesz się, pakujesz się na sto siedemdziesiąt, kurwa. Tam pod yy, medyk.
Już jestem.
Łapaj się. Jon!
Co jest?
Pakujesz się na sto siedemdziesiąt na to wzgórze takie, na grzbiecie przy tej skale. Zobaczysz, czy będziesz widział coś, yy, widział tą wioskę, cel jeden. Jeśli nie, to szukasz takiej pozycji na grzbiecie, żebyś to widział.
Mogę ci od razu powiedzieć, że nie będę. Co najwyżej możemy iść dalej na północny wschód.
Już.
Nie chcę się pchać dalej bardzo na północny wschód. Czekaj.
To jak chcesz z, sprawdzić i zająć tą wiochę? Idąc do tyłu?
Flankują nas z lewej.
Będziesz widział tam.
Flankują nas z lewej.
Z której lewej?
Potwierdzam ruch od drogi.
trzysta czterdzieści.
trzy, cztery tu jeden, masz kontakty na trzysta dwadzieścia. Sprawdzaj to, to na pewno w przeciw. Dobra, Jon. Gdzie jesteś?
Egze naciskam spust i jesteś martwy.
To czemu tam zostałeś?
Czwórka, jeden, cztery, kontakty są trzysta trójmetr. Na twojej od dziewiątej do jedenastej mniej. Dobra, Jon, no to przemieszczasz się gdzieś na, na tym, na tym grzbiecie w ten sposób, żebyś widział tą wioskę.
Patrz radiooperator, just in case, tak tylko wspomnę.
Co?
Nie żyje twój radiooperator.
Wiem. Dobra, wiesz co masz robić?
Nie. Rozsuńcie się na tej prawej i przejdźcie bardziej, o właśnie, bardziej szeroko.
Podobnego zabić. Mam jakiś obóz na zero i... I strzało tego zero, aczkolwiek niczego póki co nie widzę. Jest Niemiec. Azymut dwadzieścia. Dostał. Okej, Bren, Bren i mamy wyborowego? Bren, rozłóż się tutaj na grani, możesz się podczołgać bardziej na lewo, bardziej na lewo. Bren i medyk zostają, reszta przygotować się. Reszta wszyscy poza medykiem i Brenem na lewo. Reszta poza medykiem i Brenem na lewo. Co tam jeszcze leży z prawej na grani? Dobra, chyba nic. Dobra, medyk i ten, medyk i Bren zostają. Black, jakby co, to ja ci machnę, kiedy będziemy pod tym, kiedy będziemy pod y, skałami. Osłaniaj nas. Panowie, ruszamy na te skały, na te skały, szeroko i nisko. Ruszać! O.
Ktoś dostał?
Dobra. Ogień jest pięćdziesiąt, ogień jest pięćdziesiąt zabudowań, dawać pod skały.
Black, jesteś cały? Bo ktoś słyszy, że tutaj jęczy.
O, fuck. To nasi tam leżą?
Słyszę jakiś pojazd z prawej. Chowaj się, bo jesteśmy pod ostrzałem. Wycofaj się trochę, bo nieźle nas walą. Z prawej jak M G ciśnie. Gówno stąd widzę.
Cztery, sprawdź kwadrat dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy. Południowy. Przyjął. Okej.
Dobrze, przyjął. Oddział ruszają do przodu, od osłony do osłony. Skracamy dystans i wbijamy się na podwórka. Uwaga, bo tam wciąż mogą siedzieć Niemcy.
Jak oni tam wejdą? Kurczę, z cyklem by się przydał jakiś kompas.
Gdzie oni są w ogóle?
Teraz skoczysz do nich, oni będą...
Gdzie oni są?
Okej, panowie, odbijemy na wschód, odbijemy na wschód.
Poczekaj.
Jest Niemiec na przedziale,
Tu leży nasz.
Oni są...
na północy.
Tego, niech dojeżdża po
Dostał.
Okej, okej, oni są centralnie na sto siedemdziesiąt, poczekaj, ej,
prostu, zjadę.
Okej, panowie, rzucę świecę dymną.
stój, stój, wiesz po co...
No, <laughs> tak.
Ruszamy na sto do zabudowań.
No właśnie.
Gotowi?
Idziesz tam i mówisz im, że jeśli chcą modo, to bliżej miasta, najlepiej
Okej, przygotować się. Ruszamy.
Jeden z naszych dostał, ale chyba nie ma
Uwaga, bo między zabudowaniami są już chyba nasi.
jeśli jest tak przyjazny,
Od wschodu. Ruszamy.
a jeśli nie, to przesunie to albo na to, albo
Okej, jedna osoba chce, żeby wzięła, te, wzięła tego. Algraf, weźmiesz M P czterdzieści?
Tak.
To bierz, leży tutaj. Okej, żeby nie wpierdalać się tym tutaj w paradę, idziemy na północ. Cienki jest z nami?
Dwa razy mówiłem.
No dobra, dobra, może, może nie słyszał czy coś.
Dobija.
Okej, panowie, będziemy wbijać się tutaj na podwórko. Uwaga, bo tu byli Niemcy, ewidentnie widzę trupa. E, zawijamy za róg, okej? Zawijamy za róg. Robimy szybkie wejście. Gotowi? Wbiegamy, go! Okej, e, Algraf wraz z tym, Algraf wraz z Egze. Sprawdźcie budynek, rozejrzyjcie się z góry. Schowek czysty.
Co on mówił?
Dobra, Bren, połóż się i obserwuj ten na siedemdziesiąt. Podwórko.
Ej.
Eee, ta. Ogień z lewej z krzaków trzysta trzydzieści, rzucam granat. Wrzućcie granat na trzysta dziesięć za róg. Black, a, dobra.
Tak.
Dobra, poszedł.
Mój też poszedł.
Bardzo dobrze. Dobra, trzeba będzie tam podejść. Okej, troszkę za blisko spadały. Leci jeden dalej i jeden jeszcze tu za mur, tylko że w drugą stronę. Okej, panowie, idziemy od zachodu. Chodźcie, robimy większe kółko, robimy większe kółko. Al i Ali Exe, prowadźcie na północny zachód. Al idzie pierwszy, bo ma automat.
Wcześniej budynek, to jest? To nie jest.
Budynek czysty.
Nie, tam, tam może tam nie może.
Dobrze,
Zobacz to.
Ta, to były te ruiny, jacyś Niemcy siedzieli. Widać trupy. E, Bren ze mną na budynek, Bren ze mną na budynek. Reszta zająć tutaj pozycję przy murkach. Dół czysty, sprawdź górę, Bren. Sprawdź górę, Bren. Okej. Tak, ustaw się, kontroluj stąd okolice. Jeśli zobaczysz jakiegoś Niemca lub Włocha, strzela. Okej. Algra, Biresz, ruszajmy dalej na północ, na dwadzieścia, wzdłuż drogi. Azymut dwadzieścia, nie idź drogą, tylko tutaj, gdzie są murki osłona. Zwłaszcza, że widzę, że Algra poszedł do przodu. Okej, wzdłuż drogi, dwadzieścia, przeskakujecie na lewo, zabezpieczacie lewe podwórko.
Dobra, jest lewo.
Macie ogień z lewej, z lewej, z lewej, z lewej.
Dowódca dostał.
Detersja.
Nie, ale chyba dowódca zginął w ulicy?
Nie żyje?
Dowódca nie żyje.
Wejdzie. Za tą północą wejściem.
Lepiej
Tutaj po lewej.